Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Czołem kapitanowie, Szparagus z tej strony, witam was serdecznie w kolejnej powtórce. Moi drodzy, to jest pierwsza powtórka, którą pokazuję z bitew rankingowych na tierach dziewiątych i powiem wam szczerze, że bitwa jest naprawdę imponująca. Tak poza tym dostałem mnóstwo powtórek, naprawdę dobrych. Część z nich na pewno będę chciał pokazać. Będę się starał wybrać te, które są najlepsze i najciekawsze. Dzisiaj możemy zobaczyć sobie dziewiątotierowy niszczyciel japoński. Moi drodzy, Kitakaze to jest niszczyciel artyleryjski, ale również ma nienaganne torpedy podobne do tych, jakie ma, w zasadzie podobne, takie jakie ma Shimakaze na, o zasięgu dwunastu kilometrów. Tych torped jest sześć w jednej wyrzutni. No i oczywiście mamy Torpedo Reload Booster, czyli szybkie przeładowanie torped, więc tak naprawdę tych torped możemy wystrzelić aż dwanaście do celu. Pojawiło się w ostatnim czasie też dużo pozytywnych komentarzy, jeżeli chodzi o, powiedzmy sobie, ten tryb gry, który został tutaj zaimplementowany na rankingówkach, ten, jeżeli chodzi o zdobywanie tych umiejętności. Tutaj jest premiowana gra przede wszystkim aktywna ze strony graczy, bo zazwyczaj jest tak, że drużyna, która przejmuje więcej tych dobrodziejstw, które są do przyjęcia na mapie, najzwyczajniej w świecie jest w stanie taką bitwę wygrać. Taka drużyna mało aktywna, która się przejmowaniem tych rzeczy nie interesuje, no to niestety zazwyczaj jest na straconej pozycji. Autorem dzisiejszej bitwy jest kolega Hydra czterdzieści, także serdecznie pozdrawiam, dziękuję za podesłanie powtórki. No i cóż, zobaczmy, co tutaj się będzie ciekawego, moi drodzy, działo. Ja momentami oczywiście tą powtórkę będę przyspieszał, ponieważ chcę pokazywać Wam tylko te najciekawsze fragmenty bitwy. No i teraz będzie chyba kluczowa tutaj walka, zobaczcie, o tego, tego kapa. Już tutaj jest strzelanka na małym dystansie. Kolega postanowił sobie postawić, zobaczcie tutaj zasłonę dymną. Bardzo dużo H P stracił. Nie jest w tej chwili już wykryty, no ale cały czas pozostaje w miejscu, w którym, w którym niestety nie, ten wrogi niszczyciel jest w stanie go skutecznie tutaj nie ostrzeliwać. No i ta strata tutaj, jeżeli chodzi o pulę punktów wytrzymałości, jest naprawdę, powiem szczerze, hmm, duża i w, w, na tym etapie bitwy to bym się nie spodziewał takiego wyniku, jaki uda się tutaj w, finalnie końcowo uzyskać. Mapę, jak widzicie, mamy tutaj pasmo górskie, no i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Nie udało się przejąć tutaj tego, nazwijmy to, kapa, aby dać kolejnego boosta swojej drużynie. Nieopodal jest też Buffalo, które będzie mogło użyć radaru. No jeżeli to Buffalo nie będzie się skutecznie ukrywało przed tymi pancernikami, przed Musashi, Missouri, to na pewno będzie w stanie tutaj swoją drużynę wspomóc. Jak to się wszystko rozwinie, to zobaczymy zapewne już za moment. No i czekamy na kolejne tutaj konfrontacje z okrętami. Jak widzicie, jedną torpedę tutaj wsadziliśmy prawdopodobnie w jakiś, mam wrażenie, krążownik lub pancernik. Tak, to był chyba Missouri. Kitakaze mamy w tej chwili wykryte. Kolega na razie postanawia tutaj do tego Kitakaze nie strzelać, aby się nie ujawniać. Przemieszcza się na drugą tutaj flankę, tam gdzie walczą dwa krążowniki. Oba to są japońskie dziewiątotierowe Ibuki. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy postanowi tutaj do tego Ibukiego strzelać. On ma działa w drugą stronę i te swoje działa będzie dość długo obracał, więc na pewno tutaj obrażenia będą wpadały soczyste i do tego jeszcze pożary, a zanim Ibuki te działa tutaj obróci, no to zobaczcie, potrwa naprawdę bardzo długo. On jest teraz tutaj sfokusowany przez kilka okrętów, więc jego minuty, sekundy w zasadzie są tutaj policzone. Trochę za bardzo go chyba ułańska fantazja poniosła, no i niestety nie kończy w porcie. Na pewno nie pomógł swojej drużynie tutaj w zwycięstwie. No i będzie trzeba teraz próbować z powrotem puszować przeciwników, czyli przede wszystkim Musashi i Missouri, które są tutaj na środku mapy, a także ewentualnie spróbować wyświecić to Kitakaze. czterdzieści prawie tysięcy obrażeń udało się do tej pory wbić. No te obrażenia, słuchajcie, na powiedzmy sobie tym Ibukim to były zrobione w zasadzie za darmo. To było oczywiste, że on tutaj nie będzie strzelał. Dla niego celem priorytetowym był oczywiście ten drugi krążownik. No i teraz nasz krążownik zrobi to, co do niego będzie należało. On prawdopodobnie będzie tam niewykryty, więc spokojnie będzie mógł spróbować wziąć przynajmniej dodatkowego heala dla naszej drużyny, a być może jeszcze jakieś inne rzeczy uda mu się tutaj przyjąć. Missouri, zobaczcie, ma w zasięgu radaru tego Kitakaze, ale zobaczymy, czy ten radar jest przeładowany i czy zdoła w ogóle ten radar użyć. Torpedy, widzicie, mkną tam w kierunku tego okrętu. Jestem ciekaw, czy któraś z torped tutaj wejdzie w ten okręt, czy też nie, czy to Missouri być może te torpedy wyminie. Jeżeli dostanie torpedę z zalaniem, to bardzo fajnie, będzie można teraz spróbować go na spokojnie tutaj podpalić. Właśnie pojawia się, jak widzicie, radar, lecą kolejne salwy. Te obrażenia po tym, jak japońskie artyleryjczyki dostały buffa, zobaczcie, są tutaj dużo mocniejsze. One mają naprawdę bardzo dużą siłę penetracji, zwłaszcza jeżeli się używa zapalnika bezwładnościowego.
Także no, obrażenia wchodzą naprawdę bardzo sympatyczne i do tego pożary. Trzeba pamiętać, że jeżeli strzelacie po infrastrukturze okrętu, to jeżeli obijacie go cały czas z jednej strony, to w pewnym momencie tą pulę H P jego z tych modułów wyczerpiecie, dlatego warto sobie zmienić miejsce, w które się strzela, o ile jest to możliwe. Z tego co kojarzę, to tutaj przebijacie trzydzieści dwa milimetry, a to daje nam taką możliwość, że jeżeli będziecie strzelali po części dziobowej lub rufowej, to tam również będziecie uzyskiwali penetrację i będą wchodziły obrażenia, więc czasami warto odpuścić strzelanie po infrastrukturze, tak jak tutaj na przykład ten okręt cały czas płonął, no jest już kolejny pożar, więc w tym aspekcie, w tym momencie dało nam to jakieś wymierne korzyści, natomiast naprawdę warto czasami rozważyć możliwość strzelania tutaj po dziobie czy po rufie takiego pancernika, bo tam również będziecie obrażenia zadawali, a nie cały czas strzelać po śródokręciu. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że podczas takich bitew są zazwyczaj dosyć spore emocje i, i, i one czasami biorą tutaj górę, nie ma czasu, nie ma czasu, słuchajcie, na to, aby gdzieś tam jakoś precyzyjnie próbować mierzyć, po prostu strzela się tak, aby trafiać w okręt i aby mu zadawać obrażenia. Niemniej jednak zwróćcie na to uwagę, że czasami warto, nawet jeżeli podpalicie okręt gdzieś tam na śródokręciu w okolicy komina, to warto potem strzelać z trochę mniejszym wyprzedzeniem, na przykład gdzieś tam w okolice wież rufowych, albo na przykład z większym wyprzedzeniem w okolice wież przy dziobie lub pod tę wieżę. Tam też możecie wtedy wywołać kolejny pożar i takie są tutaj moje jakieś tam przemyślenia na ten temat. Ja kolegi Hydra na pewno pouczał tutaj nie będę, jak, jak on powinien grać, bo takiego wyniku, jaki zobaczycie w tej bitwie, ja nie zrobiłem nigdy, więc tak naprawdę nie czuję się osobą tutaj, powiedzmy, kompetentną do tego, aby mu mówić, jak grać. Niemniej jednak no, w, myślę, że taka wskazówka na pewno innym graczom również może się przydać co do strzelania w różne miejsca, jeżeli chodzi o, zwłaszcza o tak duże cele, jakimi są pancerniki, bo, bo przede wszystkim miałem na myśli tutaj pancerniki z krążownikami już jest trudniej, zwłaszcza jak się strzelacie na dłuższym dystansie, no to ten cel jest zdecydowanie mniejszy, na niszczyciel to po prostu trzeba trafiać byle gdzie, tak naprawdę byleby trafiać, byle zadawać jakiekolwiek obrażenia. Z przebijaniem niszczyciela, gdzie byście go nie trafili, to w zasadzie problemu nie ma. Chyba jedyny problem to będzie bodajże z tego co kojarzę, tak teraz na szybko, Chabarowsk, który gdzieś tam e, na w wysokości, gdzie krążownik, dajmy na to, ma cytadelę, ma aż pięćdziesiąt milimetrów i tam z H E K możecie najzwyczajniej z takiego niszczyciela z dział sto milimetrów czy tam z innego nie przebić i wtedy będziecie go tylko podpalali, więc pamiętajcie, że Chabarowsk, jeżeli go ostrzeliwujecie z niszczyciela, to lepiej nie strzelać na linii wody, tylko nieco powyżej linii wody i wtedy na pewno będziecie go przebijali, czyli zadawali obrażenia z przebić oraz zadawali obrażenia z potencjalnych również pożarów. Ta bitwa, jak widzicie, nie wygląda na tą chwilę jakoś różowo. Na szczęście, zobaczcie, Ibuki zrobiło dobrą robotę. Tutaj koledze udało się odzyskać naprawdę duże ilości heala. Początek tej bitwy był, no powiedzmy, nazwijmy to niezbyt, niezbyt obiecujący. Wydawało się, że z taką ilością hapsa tutaj kolega za długo nie pożyje. Będzie miał problem w konfrontacji przede wszystkim z wrogim niszczycielem, który tak naprawdę ma w zasadzie takie same parametry, a tu się okazuje, że już mamy gdzieś mniej więcej dziewięćdziesiąt procent puli punktów H P, tak jak zaczynaliśmy na samym początku bitwy. Teraz widzicie, idą kolejne dwie salwy torped do Musashi, w zależności od tego, gdzie to Musashi tutaj nam zdecyduje się popłynąć, no to oczywiście będziemy mogli Oczywiście będziemy mogli tutaj ewentualnie spróbować mu te torpedy zaaplikować. Problem w tej chwili z torpedami jest taki, że te jedne <clears throat> prawdopodobnie zostały wyświecone przez Kitakaze, natomiast na drugiej Kitakaze płynie, a że jest mało zwrotny i że jest długi, to myślę, że przynajmniej jedną torpedę tam powinien przytulić, a to w pewnym stopniu rozwiąże nam problemy. Mamy nawet dewastujące uderzenie, więc zszedł w całości od tej torpedy, co dla nas jest wodą na młyn i będziemy mogli teraz kontynuować tutaj już taką typową grę dla niszczyciela. Będziemy mogli używać torped i w stu procentach używać kamuflażu. W tej chwili przeciwnik już nie ma, jak widzicie, żadnego okrętu, który miałby radar. Nie ma również niszczyciela, więc zadanie tutaj dla nas będzie ułatwione. Jedynym problemem będzie strzelanie torpedami do Rona, który ma sondę hydro i, ta son-, i z tej sondy będzie mógł nas na pewno tutaj na dość sporym dystansie, moi drodzy, wykrywać. Jak to się dalej rozwinie w tej bitwie, zobaczymy. No, przeładowanie torped niestety tutaj trwa długo, to jest niszczyciel artyleryjski, no ale działa są naprawdę fantastyczne i tak jak teraz zasłony dymnej, nie zagrożeni tym, że będziemy przez kogoś storpedowani w ten dym, spokojnie będziemy mogli sobie klepać pancerniki na zasięgu naszych dział. To Musashi jest na dystansie, zobaczcie, osiem kilometrów.
Będzie prawdopodobnie cisnął tutaj na wstecznym, a to oznacza, że jeszcze przez długi czas będziemy mogli mu zadawać obrażenia i go podpalać tutaj jeszcze przez przynajmniej jakiś dystans czterech kilometrów, więc raczej ten Musashi nam się tutaj nie wywinie, tym bardziej, że strzela jeszcze do niego Ron. Za chwilę będzie strzelało nasze Musashi, które tu prawdopodobnie wyjdzie zza tej wyspy, więc wydaje mi się, że tutaj jest tylko kwestią czasu, kiedy ten pancernik zostanie, moi drodzy, zatopiony. Jeszcze zobaczcie, Ibuki używa torped. No coś z tych torped mogłoby tu wejść, niestety brakło troszeczkę nam zasięgu, no ale tutaj wspólnymi siłami myślę, że na spokojnie to Musashi zostanie spompowane. Nasze Musashi niestety chyba będzie pokazywało burtę temu przeciwnikowi, do którego teraz strzela Hydra. Może to się dla niego źle skończyć, no ale na tą chwilę jest szansa, aby tą bitwę tutaj sobie na spokojnie, moi drodzy, jak widzicie, wyciągnąć. Powoli zbliżamy się do dwustu tysięcy zadanych obrażeń, więc ten wynik już jest naprawdę bardzo dobry, a tych obrażeń będzie tutaj zdecydowanie więcej. Teraz trzymamy tutaj kapa, aby przeciwnik nie przejął tego środka, bo to było, mogło oznaczać bardzo szybką przegraną. Wtedy co kilka sekund nabija przeciwnik sobie dziesięć punktów. No i niestety może to się dla nas bardzo źle skończyć. Wystarczy, że się trochę od tego kapa oddalimy. <clears throat> Musashi, jak widzicie, już tutaj, mimo że użyło naprawki, ma kolejny pożar. No i w tym momencie skończyła nam się chyba zasłona dymna, mam wrażenie. Jesteśmy już potencjalnie celem, który może zostać wykryty, jak widzicie. No i teraz zobaczymy, jak nasze Musashi tutaj dokończy swojego dzieła, a powinno to zrobić bez najmniejszego problemu, bo to są działa czterysta sześćdziesiąt milimetrów, więc wystarczyłoby pewnie jedna lub dwie penetracje i jest po bitwie. I tak naprawdę początkowo ta bitwa wyglądała dość słabo w wykonaniu drużyny, w której gra kolega Hydra. Natomiast w tej chwili w zasadzie wydaje się, że tutaj losy tej bitwy prawdopodobnie będą rozstrzygnięte. Ron jeszcze tu próbuje na YOLO. Ja jeszcze sobie spojrzę, jak to będzie wyglądało. Prawdopodobnie będzie chciał storpedować Musashiego i o ile uda mu się do niego dopłynąć, to być może jakieś torpedy tutaj ulokuje. Zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała, czy to Musashi zdąży się ewentualnie przeładować. Zobaczcie, teraz Ron strzela do, strzela do niszczyciela. Już jedną bułeczkę tutaj bardzo ładną przyjął i kolega Hydra na pewno będzie tutaj chciał sojusznikom dopomóc, tak aby tego Musashi spróbować tu uratować. Będzie spamował tutaj gdzieś tam mniej więcej co trzy sekundy albo nawet szybciej, może co dwie i pół swoimi pociskami H E. Ron jest skontowany, Ronowi udało się tego Musashi niestety zatopić, ale mamy jeszcze Ibuki, który ma dobry kamuflaż i torpedy. Moi drodzy, mamy jeszcze tutaj właśnie kolegę Hydra na tym szybkostrzelnym okręcie. Zobaczcie, teraz Ibuki zrobił, co do niego należało. Tam wcześniej torpedę chyba przyjął Musashi. <clears throat> I teraz idą kolejne torpedy, więc jest szansa na to, że jeszcze jakąś być może uda się ulokować. Tamta była z zalaniem, ta jest również, jak widzicie, z zalaniem, więc on teraz będzie tonął. Do tego wystarczy go tutaj yy, jeszcze fajnie by było go właśnie podpalić tymi obekami i myślę, że to będzie gwóźdź do trumny dla tego okrętu. Ibuki już tutaj za dużo, wydaje mi się, nic nie musi robić. My musimy uważać na te pepeki, bo pamiętajcie, że Kitakaze, Harugumo, do tego, do tych okrętów zaliczyłbym jeszcze tutaj, wydaje mi się, Chabarowska, potrafią naprawdę potężne obrażenia przyjąć z tych pocisków przeciwpancernych. Mam wrażenie, że one przez to, że są tak jakby troszeczkę twardsze, łatwiej jakby, jakby te, tych obrażeń doznają, aczkolwiek teraz niby ta mechanika się zmieniła i strzelanie z pepeków z pancernika to w większości overpeny, ale jak dobrze polosuje, to naprawdę można cztery do siedmiu tysięcy obrażeń takiemu przeciwnikowi zadać. Widzicie, mamy tutaj full H P, mimo że mieliśmy mniej więcej jedną trzecią puli punktów wytrzymałości w, po tej początkowej fazie rozgrywki. No, ten tryb, tak jak powiedziałem, i przejmowanie tych punktów umożliwia to, że naprawdę jest to bardzo istotna sprawa, aby, aby to przejmować i mamy w zasadzie w, ca- w całości pełną pulę punktów wytrzymałości. Nasze Ibuki tutaj zeszło, ale mamy cały czas przewagę punktową. Myślę, że ta bitwa już do końca pozostanie pod kontrolą kolegi Hydra czterdzieści. On już tutaj tego zwycięstwa nie da sobie wyrwać. To Musashi, zobaczcie, no będzie strzelało raz tam na gdzieś trzydzieści sekund, może trochę szybciej, bo może też jakieś boosty jego team zgarnął. Natomiast no to jest niestety e, trudny cel, e, zwłaszcza dla takiego okrętu, który ma e, Sigmę taką, jaką ma Musashi. Pamiętajcie, to nie jest Yamato, to nie jest tak celny okręt i tu nawet widzicie na dystansie około dziesięciu kilometrów kolega ma problem, żeby jakoś skutecznie spacyfikować ten niszczyciel. On nie celuje źle, bo pojedynczymi pociskami tutaj w tego Kitakaze, zobaczcie, trafia, natomiast no to są pojedyncze pociski, ponieważ te pociski są, powiedzmy sobie szczerze, posiane i no teraz jeszcze wy, wy, być może fajnie byłoby jeszcze skorzystać z torped, może uda się którąś z tych torped ulokować. Tak czy owak, jeżeli nas nie zatopi, to na punkty tą bitwę na pewno wygramy. Przekroczyliśmy trzysta tysięcy, moi drodzy, obrażeń, więc naprawdę bitwa jest fantastyczna. To jest pierwsza rankingówka, którą pokazuję na kanale z tego sezonu na dziewiątkach. Bardzo się cieszę, że tak atrakcyjna bitwa pod względem zadanych obrażeń tutaj nam wpadła, a także pod względem przemyślanej gry, bo myślę, że ta bitwa też pokazuje, jak można takim Kitakaze sobie pograć. Oczywiście no, kolega tutaj sam tej bitwy nie wygrał. Myślę, że mimo wszystko bardzo dużą rolę odegrał tutaj ten Ibuki, który w odpowiednim momencie przejął to, co było do przejęcia, dzięki czemu tą pulę punktów wytrzymałości żeśmy odzyskali. W tej chwili widzicie, te punkciki cały czas rosną, a ja zapraszam Was już w tym momencie na podsumowanie. Mamy, moi drodzy, przedmiotowe podsumowanie. W sumie widzicie prawie trzysta trzydzieści pięć tysięcy obrażeń, ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy srebra udało się zarobić. Tutaj wpadło też sporo expa z modyfikatorami. Jak widzicie, udało się ulokować siedem torped, wszystkie powodowały zalania, to też myślę, że w tej bitwie było dosyć istotne. Mamy duży kaliber, mamy dreadnoughta, mamy dewastujące uderzenie i jeszcze nie wiem, czy to jest arsonista. A zawsze te znaczki dotyczące podpaleń czy zwiastun tragedii, nie jestem w stanie ich zapamiętać, musiałbym je sobie przeanalizować. No i właśnie, to jest seria w zasadzie Mistrzostwa Świata, można by byłoby powiedzieć, bo mamy trzy tysiące sto pięćdziesiąt dwa, trzy tysiące sto pięćdziesiąt dwa punkty bazowego doświadczenia. Zobaczcie, naprawdę wynik rewelacyjny. Należy podkreślić, że w przeciwnej drużynie bardzo dobrą bitwę rozegrał tutaj kapitan na Ronie. Zobaczcie, na przegranej naprawdę był blisko dwóch tysięcy expa, to jest również wynik bardzo dobry. Ten Musashi również zagrał bitwę, niczego sobie, no ale to pełną pulę zgarnęła drużyna, w której grał kolega Hydra czterdzieści i on tutaj był największym zwycięzcą. Zobaczcie, Musashi przyjęło w sumie od niego sto sześćdziesiąt jeden tysięcy obrażeń, naprawdę to jest rzecz tutaj imponująca. Pozostałe okręty również przyjęły obrażenia całkiem przyzwoite, przede wszystkim Kitakaze z drużyny przeciwnej ponad dwadzieścia tysięcy, co stanowi ponad sto procent puli punktów jego H P, Missouri blisko pięćdziesiąt tysięcy, drugi Musashi ponad siedemdziesiąt pięć, Ibuki też zostało wydojone na prawie siedemnaście tysięcy, także bitewka naprawdę bardzo ciekawa. Tutaj wszystkie okręty przeciwnika zostały przez bohatera naszej bitwy obite i stąd też taki exp, a nie inny. Na czysto udało się zarobić bez modyfikatorów z kontem premium trzysta trzydzieści trzy tysiące srebra. Moi drodzy, mam nadzieję, że bitwa się podobała. Dla mnie ona była dosyć interesująca. Sam rozważę możliwość gry dalszej na rankedach Kitakaze. Zobaczymy, co z tego będzie wynikało. Nie pamiętam tylko jak, jakiego tam mam kapitana, czy on już ma odpowiednią ilość punktów, czy też nie. A ja w tym momencie mówię wam do usłyszenia, zapraszam was na kolejne filmy i trzymajcie się ciepło.